Narobi. <laughs> O rany, rany, o rany, tak nasypałam babci. Odwróć, ale odwróć do babci teraz, no, no pokaż, jak ty to nasypałeś babci, no zobacz.
Nasypałaś babci?
No tu ma babcia tak dużo tego nasypanego. Och, rany, rany. <laughs>
Zaraz, proszę. Zjesz barszczyku troszkę? No. I kluseczkę? Dobrze, mamusia zaraz da. Proszę.
Jejku, jak ona je zupę. Dobrą tą kluskę ci dała mama?
Mamusia sobie musi zjeść.
No to ta też może zjeść przecież, no nie?
Tata zje za chwilę. Głodna jesteś, Angelusiu?
Jesteś głodna? To babcia ma rosołek. Przystawić rosołek? No już nie, już nie syp, nie syp, bo przecież wiesz co to będzie? Urwanie głowy, jak my to ugotujemy. No mówię ci, mówię ci. Jeszcze chcesz, no to nie ma sprawy.
Tak, babci posypałaś po rączkach. No wiesz co? Ale ja jak berety, co?
<laughs> Ale jaja, moja kucharka. Moja kucharka gotuje i gotuje i gotuje. No.